Really heavy.
Wyobraźcie sobie, że macie duży plecak i że jest naprawdę ciężki.
It's full of all these, not just clothes, but rocks, heavy granite rocks.
Jest pełny wszystkiego, nie tylko ubrań, ale i ciężkich skał granitowych.
And you walk through life with this, and you just don't know how to take it off and put it down.
A wy idziecie z tym przez życie i po prostu nie wiecie, jak go zdjąć i odłożyć.
You're going to get very tired.
Stajecie się bardzo zmęczeni, bardzo chorzy.
You're going to get very sick. And you're going to have no happiness at all.
Nie czujecie nawet odrobiny szczęścia, gdyż w każdym momencie życia jesteście w złym humorze, jesteście wyczerpani.
You're going to be so grumpy because every moment of your life you're exhausted. Do you feel exhausted in your mind?
Czujecie się umysłowo wyczerpani?
Why?
Dlaczego? Dlatego, że nieśliście zbyt wiele rzeczy w plecaku.
Because you've been carrying too many things in the backpack around your mind. So we actually look in that backpack, what can I throw away?
Jeśli spojrzycie do plecaka, zapytajcie, co mogę wyrzucić.
And this is the first way of letting go.
Jest to pierwszy sposób na odpuszczanie.
See what you can, jettison, see what you can throw away.
Zobaczyć, co można wyrzucić.
It's amazing.
To niesamowite, ale możecie wyrzucić o wiele więcej rzeczy, niż można było sobie wyobrazić.
You can throw away many, many more things than you could imagine.
I nic się złego nie dzieje.
And nothing goes wrong. If you throw away all this concern about your future and past, actually nothing goes wrong.
Jeśli wyrzucisz te wszystkie obawy o swoją przyszłość i przeszłość, właściwie nic się nie dzieje złego.
That's the first big stone to get out of your backpack and throw away.
To pierwszy duży kamień wyrzucony z plecaka.
I don't know about your history.
Nie wiem nic, jeśli chodzi o waszą przeszłość, ale czy moja przeszłość była dobra czy zła, nie mam pojęcia, bo ja rzuciłem swój kamień dawno temu.
Has it been a good history or a bad history? I haven't got a clue, because I threw my stone out a long time ago. So you're free of your past.
Bądźcie więc wolni od swojej przeszłości.
The past is a prison.
Przeszłość jest więzieniem.
It's a cell with an open door.
To cela z otwartymi drzwiami.
You can walk out any time you like.
Można wyjść w każdej chwili.
But a lot of times, just like people who've been in prison a long time, they're just a bit afraid of leaving.
Jednak często, tak jak ludzie, którzy byli długo w więzieniu, boicie się. Oni po prostu nieco się boją, bo przyzwyczaili się do celi tak bardzo, że trudno im wyjść.
They've been used to that prison cell. So much so, it's hard to walk out. But once they have the courage to let go of the past, just like the prisoner walking out for the first time, freedom!
Gdy macie odwagę odpuścić przeszłość, tak jak więzień, wychodzicie po raz pierwszy i wolność. Ach, czujecie się tak dobrze i tak szczęśliwie.
Ah, I feel so good and so happy. This big burden, this big pain, this big rock, I've let go of.
Odpuszczacie ten wielki ciężar, ten wielki ból, tę wielką skałę. Czy to nie jest wspaniałe?
Isn't that wonderful? So, see if you can look at your past.
Zatem czy potraficie spojrzeć na swoją przeszłość? Weźcie nawet kij w lesie, napiszcie na nim moja przeszłość i rzućcie go daleko.
Even get a stick in the forest, write my past on it, and throw it as far. Even better, get a rock, spray paint past on it, and throw it in the river, and let it sink with no trace left behind.
Albo lepiej, weźcie kamień i sprayem napiszcie przeszłość i wrzućcie go do rzeki. Niech zatonie bez śladu. A następnie uzmysłówcie sobie, jak wolni się czujecie.
And then imagine how free you feel. You know, you can do this, you can let go of these things.
Można to zrobić, można puścić te rzeczy, ale gdy nie mamy odwagi, by odpuścić, pierwszym sposobem odpuszczania, sposobem wyrzucania rzeczy jest pozwolić komuś przekonać cię, że można to zrobić i że to jest dobre działanie.
But when we don't have the courage to let go, the first way of letting go with throwing things away is have someone convince you it can be done and it's good to do. A lot of times we think we shouldn't.
Często myślimy, że nie powinniśmy. Często myślimy, że możemy uczyć się na podstawie przeszłości.
A lot of times we think we can learn from the past. You don't learn from the past. You actually get a lot of pain from the past.
Nie uczymy się na podstawie przeszłości. W rzeczywistości zbieramy wiele bólu z przeszłości.
You learn much more from letting go of the past than you do from keeping the past.
Nauczymy się znacznie więcej przez odpuszczenie przeszłości niż z jej zatrzymania.
So we just allow it just to disappear.
Trzeba po prostu pozwolić jej zniknąć.
As for the future,